Magdalena Kowalczyk, Kwadrans z życia Tomaszowa. Szanowni Państwo, nieubłagalnie mija czas. Kończy nam się rok 2016, a więc czas podsumowań. W dzisiejszym programie gościmy przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Krzysztofa Kuchtę. Witamy, panie przewodniczący.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie przewodniczący, czy wierzy pan świętego Mikołaja?
No, teraz może troszkę już mniej, ale jak byłem młodszy, to wierzyłem, tak i wszystkie dzieci, pewnie Państwo też. Wszyscy wierzymy po części, mało tego, czekamy na tego świętego Mikołaja, żeby przyniósł prezenty. Zawsze jest to prezent niespodzianką, jest zawsze.
A jak pan myśli, czy zasłużył pan na prezent?
No, nie mi to oceniać, po prostu myślę, że to Państwo ocenią, Pani redaktor może ocenić, bo trudno mi ocenić, czy zasłużyłem. Pewnie każdy mówi, że tak. Też mogę powiedzieć.
A co pan chciałby dostać?
Powiem szczerze, że nie myślałem nad prezentem dla siebie. Zawsze myślę o prezentach dla swoich bliskich. O sobie przeważnie na końcu. Także w tym roku nie myślałem, ale nie myślę też o rózdze.
A jak pan myśli, czy radnym należy się rózga, czy pochwała w tym roku?
Powiem tak. No może kilku radnym ta rózga by się faktycznie przydała. Żeby pobudziła ich do pracy, do myślenia. I czasem ta rózga faktycznie, nie będę tutaj mówił nazwiskami i imionami, ale kilku radnym na pewno by mi się przydała ta rózga.
A już tak całkiem na poważnie, proszę państwa, panie przewodniczący, czy radni są zdyscyplinowani?
Staram się, żeby byli zdyscyplinowani, dlatego myślę, że radni wykorzystali ten moment, kiedy były szkolenia, jak radny powinien się zachować, jak wykorzystywać swój czas na pracę w Radzie Miasta, kiedy się najwięcej pracuje, kiedy najwięcej dyskutuje. Myślę, że radni to wykorzystali i dużo, dużo dyskutują na temat projektów uchwał, uchwał całych i różnych nowych pomysłów podczas komisji. I bardzo dobrze, bo komisje są tymi miejscami, gdzie najwięcej się powinno dyskutować, rozmawiać, a później sala obrad to jest tylko elementem końcowym, gdzie radny oddaje swój przemyślany głos.
A czy radni wykazują zaangażowanie?
Nie wszyscy. Nie wszyscy. Mam kilku radnych, którzy naprawdę mało angażują się w życie Rady Miasta podczas sesji. Naprawdę, ale jest kilku radnych, gdzie naprawdę się angażują bardzo mocno w niektórych komisjach, szczególnie powiedzmy w Komisji Spraw Społecznych, w Komisji Mieszkaniowej. Naprawdę wykazują duży entuzjazm, duży, duży wysiłek i angażują się w to, co robią.
I to jest miłe.
To jakby można było zmobilizować tych niezaangażowanych?
Muszę przyznać, że przewodniczący Rady Miejskiej nie ma takich widełek, powiedzmy w postaci jakiegoś dodatkowego premiowania czy wynagradzania tych radnych bardziej aktywnych, ale czasem próbuję rozmawiać z tymi radnymi. Niekiedy przynosi to efekt, ale nie zawsze. Nie mam widełek prawnych, ani mówię premiowania, żeby jakoś tego radnego zmobilizować, zachęcić, poza słowami tylko.
Panie Przewodniczący, ile odbyło się sesji, ile podjętych uchwał?
Panie redaktor, mija nie tylko rok, mija to już drugi rok, co prawda. No faktycznie mija drugi rok, 1 grudnia minął drugi rok tej kadencji. Na obecnym etapie teraz w grudniu mamy no chyba już ostatnią sesję w tym roku. Jest to już 38. sesja. Przypomnę tylko, że mamy 24 miesiące, 2 lat, a już jest 38 sesji. Jest to zdecydowanie więcej niż półtorej sesji miesięcznie przy średniej. No, niedługo będzie, że dwie sesje miesięcznie wychodzą średnio, tak, ale niestety to jest skutek na mnóstwo pracy, które czeka zarówno przed prezydentem, jak i przed Radą Miasta, bo to jest współpraca. A co do uchwał, na obecną chwilę mamy podjętych prawie 350 uchwał. Jest to naprawdę ogrom dużo i to jest uchwał najwięcej w comiesięcznych w zasadzie tych sesjach zawsze są dwie uchwały budżetowe na skutek różnego rodzaju przesunięć budżetowych po przetargowych oszczędnościach lub nowych inwestycjach i miesiąc w miesiąc praktycznie przy każdej sesji jest zmiany, przesunięcia budżetowe i zatem muszą być zmiany w WPF-ie. Więc dlatego przeważnie te dwie uchwały zawsze przy każdej sesji są, ale niezależnie od tego jest mnóstwo, mnóstwo jeszcze innych, nad którymi trzeba dużo pracować, żeby one były naprawdę dopracowane.
A czy zdarzyła się jakaś uchwała kontrowersyjna, bądź która wzbudzała kontrowersje wśród radnych?
Powiem tak. Do tej pory przez te 2 lata na ogół takich nie zdarzyło, mogę krótko powiedzieć, nie zdarzyła się taka uchwała, która by wzbudzała bardzo duże jakieś awantury między radnymi, kłótnie czy jakieś tam niesnacki z tego. Po prostu takiej uchwały do tej pory kontrowersji nie było.
Panie Przewodniczący, jakie są Pana obowiązki i czy ma Pan dużo pracy?
No, myślę, że Państwo doskonale wiedzą, widując mnie w różnych miejscach, że niestety to wymaga od przewodniczącego bardzo dużo pracy. Całym szczęściem, że po prostu pracuję zawodowo, tak jak pracuję, że w te wolne dni, czy w dyżurach nocnych lub świątecznych, że mogę czas w ciągu tygodnia poświęcić właśnie na pracę w Radzie, bo niestety na barkach przewodniczącego spoczywa całość wizerunkowo praca Biura Rady.
I nie tylko sesji, komisji, które są w urzędzie. Dlatego to wszystko wymaga odpowiedniego, może nie nadzoru, ale odpowiedniego dopilnowania. Przewodniczący faktycznie nie pracuje sam. Ma jeszcze panie w biurze rady. Są to 4 panie świetnie pracujące, które mnie wspomagają i przygotowują wszystkie. Jednakże wszystkie te materiały, wszystkie te projekty uchwał, które trafiają później najpierw do komisji, później na sesję, niestety muszą być przeze mnie przejrzane i ja się z tym muszę zgodzić, czy taką uchwałę w takiej formie wprowadzamy na sesję, czy też nie wprowadzamy. Dlatego tak się tylko nieraz powie, że cóż tam, przyjdą, posiedzą, porozmawiają. Nie jest wcale to tak. Codziennie praktycznie jestem w Urzędzie Miasta, w Biurze Rady i obowiązkowo dyżuruję w każdą środę. Zgodnie zresztą z miejscem, jak jest przed wejściem do pokoju, jest tam wywieszona tabliczka, w które dni przewodniczący przyjmuje i praktycznie we wszystkie te dni środowe jestem. Ale można mnie spotkać praktycznie codziennie w urzędzie, no chyba że po prostu z jakichś przyczyn gdzieś jestem niestety też na wyjeździe służbowym, powiedzmy, ale tak to przeważnie jest, bo tego wymaga niestety praca przewodniczącego Rady Miasta, że nie tylko skupia się na jednym dniu, w dniu sesji, powiedzmy, i tam ewentualnie komisji, tylko praktycznie bycia codziennie. No może nie od 7, powiedzmy, do 15, ale bo przewodniczący nie jest pracownikiem etatowym Urzędu Miasta, ale wymaga to naprawdę kilkugodzinnych pobytów w biurze Rady.
Podpis przewodniczącego jest bardzo ważny, niezwykle ważny, tak? Ale to nie tylko podpisy pod uchwałami. Co jeszcze do obowiązków należy?
No nie tylko, tak jak wspomniałem, nie tylko podpisy. Fakt faktem, że bez podpisu przewodniczącego żadna uchwała nie może po sesji wyjść do służb nadzoru wojewody, ponieważ każdą, jak wspomniałem, każdą uchwałę, którą podejmujemy na sesji, żeby mogła wejść w życie, musi być opublikowana w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego, naszego akurat województwa łódzkiego. I one są te uchwały bardzo skrupulatnie przeglądane przez służby nadzoru wojewody. I przy nawet delikatnych, słownych gdzieś tam przeoczeniach te uchwały są zawracane, ponieważ gdzieś tam literówkowo coś się nie zgadza, dlatego są bardzo dokładnie przeglądane, zanim wyjdą do służb wojewody i dopiero na końcu, kiedy już mamy pewność, że tam wszystko dograne jest, dopiero jest mój podpis składany. Także jest to, trzeba powiedzieć, odpowiedzialność dosyć duża, bo wszystkie projekty budżetowe, wszystkie zmiany w planach zagospodarowania przestrzennego i nie tylko, za wszystkie odpowiada praktycznie przewodniczący. Całość wdrażania później owszem, bo Rada Miejska jest instytucją uchwałodawczą. Za wdrażanie tych uchwał to później powiedzmy odpowiadają wydziały czy służby pana prezydenta, ale za merytoryczną tą część odpowiada właśnie Biuro Rady na czele z przewodniczącym.
Panie Przewodniczący, czy Panu się nie wydaje czasami tak, że jest Pan dyrygentem, rada to orkiestra i radni powinni grać jak z nut?
Myślę, że w tym nic dziwnego. Jak Państwo widzą, orkiestra, która świetnie gra, widzieliśmy nieraz tutaj na Placu Kościuszki. Niestety każdy z wykonawców świetnie gra na swoim instrumencie, ale nad całością czuwa dyrygent. Podobnie jest i w Radzie Miasta. Wszyscy radni świetnie się prezentują, znają merytorykę sesji czy pracy w komisjach, ale niestety nad całością, nad tym, żeby płynnie i sprawnie przebiegała sesja, no czuwa przewodniczący. Także po części możemy tak, że może nie muzykalnie, ale po prostu musi jak dyrygent przewodniczący czuwać, tak.
Co może rada?
No Rada, tak jak wspomniałem, jest instytucją uchwałodawczą, czyli może wprowadzać projekty uchwał, może te uchwały zatwierdzać, może te uchwały nie zgadzać się. Nie jest ciałem wykonawczym. I wszyscy radni nie są to pracownicy pana prezydenta lub Urzędu Miasta, tylko są to pracownicy, są to osoby wybrane przez społeczeństwo, więc Rada reprezentuje jakby głos mieszkańców. I wszystkie głosy gdzieś każdy radny ze swojego okręgu wyborczego, czasem dobre, czasem złe, właśnie przychodzi z tym z problemem, czasem do mnie bezpośrednio, niekiedy do prezydenta, niekiedy te sprawy rozwikłujemy na komisjach i dyskutujemy. Dlatego Rada takim ciałem, którym jest to uchwałodawczym, bo wykonawczym niestety kto inny.
Jak układa się współpraca z prezydentem?
Panie redaktor, myślę, że przez 2 lata mieszkańcy, którzy obserwują, teraz jest możliwość przez internet, a wcześniej przez Państwa, właśnie za Państwa pośrednictwem, obserwowali sesję i wszyscy widzą, że współpraca Rady z prezydentem, z prezydentami w zasadzie, z całym Urzędem Miasta układa się jak dotąd wspaniale. Zresztą taka jest merytoryka, takie są założenia, że tylko tutaj, gdzie współpraca jest, rozumiemy się doskonale z prezydentami, to tylko wtedy możemy osiągnąć sukces, taki jaki zresztą z jakim programem szliśmy do wyborów, to zarówno ja, jak i pan prezydent, bo przypomnę, że tak ja, jak i pan prezydent jesteśmy z jednego ugrupowania, szliśmy w tych samych programie wyborczym i chcemy te, może nie obietnice, ale ten program wyborczy, który cały czas systematycznie staramy się wdrożyć, to cóż to by było, gdybyśmy się nie zgadzali? Gdybyśmy się nie zgadzali, to by nic nie mogło wejść w życie. A jak Państwo widzą, wszystkie rzeczy, które na zasadzie współpracy zarówno miasta, jak i powiatu, są na etapie bardzo dobrej współpracy.
Gdyby tej współpracy nie było, to byśmy dzisiaj nie mogli mieć tylu zrobionych, powiedzmy, dróg na terenie miasta. Co prawda te niektóre drogi są drogami powiatowymi, ale na skutek porozumień, współpracy prezydenta ze starostą, mało tego samorządu miejskiego z powiatowym i ze starostwem, to jest możliwe właśnie to co jest Państwo, co widzą na mieście. I to nie koniec, bo te rzeczy, które się dzieją, to jest dopiero część tego, co pan prezydent i jako miasto zamierzamy w mieście zmienić. O co zresztą zabiegaliśmy, żeby mieszkańcy nam zaufali, zawierzyli, że chcemy to miasto zmienić. I to się dzieje na oczach. Najpierw mieszkańcy się troszkę denerwowali, że tyle remontów naraz, czemu akurat tak, a nie pojedynczo po każdą uliczkę. Ale niestety trzeba było te zaległości z wielu, z wielu naprawdę lat starać się i staramy się dogonić. Może nam się nie uda całkowicie dogonić, ale będziemy bardzo blisko.
A współpraca Rady ze starostą?
Rada Miasta jako tako bezpośrednio nie musi ze starostą współpracować, bo to jest starosta, Rada Miejska nie podlega w żaden sposób pod zarząd powiatu.
Ale dla miasta ma to ogromne znaczenie. Współpraca z prezydentem miasta, jak i ze starostą powiatu, prawda?
Dokładnie, dokładnie, bo to jest skutek tych właśnie inwestycji, o których wspomniałem, że gdyby nie było współpracy, powiedzmy starosta występuje do prezydenta, oczywiście za zgodą powiatu, na przykład na remont którejś z drogi. I gdyby Rada Miasta się nie zgodziła, że pomożemy finansowo starostwu w remoncie drogi, mimo że to jest powiatowa, ale na terenie naszego miasta, bo przeciętnego mieszkańca, przykładowo Kowalskiego, nie interesuje, kto jest zarządcą drogi, przykładowo Lange, czy Warszawska, czy ktoś, ona jest na terenie miasta. I każdy z mieszkańców wymaga od prezydenta, panie prezydencie, proszę zrobić tą drogę. I tylko na skutek tych porozumień, tej współpracy jest taki właśnie cel możliwy do osiągnięcia. I dlatego w ten sposób Rada rozumie potrzeby powiatu, że takie inwestycje są konieczne i tę współpracę podejmujemy na tym etapie.
Wrócę do kwestii płatnych stref parkowania. Co na przyszły rok, panie przewodniczący, w tym temacie?
Jak pewnie Państwo wiedzą, powiem tyle, ile na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć w tej sprawie. Umowa z firmą, która obsługuje strefę płatnego parkowania, jest to firma zewnętrzna z Wielkopolski. Kończy się we wrześniu. Służby pana prezydenta bardzo szeroko analizują tą sprawę teraz, jak dalej po prostu ma to funkcjonować. Pewne jest jedno, pan prezydent wspomniał w swoim wcześniejszych rozmowach i wystąpieniach, że będzie się starał i będzie robił wszystko i prawdopodobnie jak zrobi, żeby strefy płatnego parkowania, którą obsługuje firma zewnętrzna, nie będzie. Jednakże otrzymujemy sygnały od mieszkańców naszego miasta, którzy nawet nie to, że proszą, ale sygnalizują nam, Żeby jednak zostawić część tej strefy w ścisłym centrum. Dlatego, że pomoże w to takim rotacji tych pojazdów w samym centrum, żeby nie były samochody zostawiane na cały dzień gdzieś w miejscu, albo ktoś gdzieś pojedzie i zostawi, będzie parkował całą dobę. W ten sposób po prostu taką rotację zrobić. Z tym, że żeby już po prostu nie przedłużać tej umowy, też apelują mieszkańcy. No i jak my, jest to na etapie rozmów, przemyśleń służb pana prezydenta i o dalszym etapie myślę, że w późniejszym czasie przyszłego roku możemy powiedzieć. Na pewno kończy się umowa z tą firmą we wrześniu 2017 roku.
Jakie są założenia na przyszły rok?
Założenia to nie tylko na przyszłe, ale nawet i dalej są. Oczywiście ma Pani na myśli Rady Miasta. Chcemy wspomagać pana prezydenta zarówno swoimi pomysłami, jak i pana prezydenta z pomysłami o tym, żeby miasto się rozwijać coraz to bardziej. Są te pierwsze ruchy zrobione, które państwo widzą, ale to nie koniec. Chcemy wspomagać pana prezydenta w staraniach się nie to, że o poszerzenie granic i wiadomo ile tego Tomaszowa, ale o pozyskanie miejsc, gdzie byśmy spokojnie mogli zaoferować przyszłemu przedsiębiorcy, który do nas zawita, do miasta, do Tomaszowa, nie tylko do pana prezydenta, ale również do Rady Miasta z prośbą o wskazanie terenów inwestycyjnych. Chcielibyśmy zabiegać o takie tereny, żebyśmy mieli co zaoferować i przyciągnąć tym samym przedsiębiorcę, co by dało za jednym i miejsca pracy. Co prawda miejsc pracy pewnie troszkę będzie poprzez, tak jak Państwo wiedzą, budowę toru lodowego, który będzie naprawdę wielką wizytówką naszego miasta, o którym w naszym mieście będzie słychać nie tylko w Polsce, ale i za granicą, bo to będzie jeden taki obiekt zresztą w Polsce i jeden z czołowych w Europie, gdzie będą się tutaj mogły odbywać mistrzostwa zarówno Europy, Polski, jak i świata.
Miejsca pracy dla Tomaszowian.
I myślę, że to przyciągnie wiele osób do naszego miasta, nawet i tych inwestorów. Przypomnę, że bardzo często ten obiekt, który będzie, nie będzie mógł nie będzie tylko służył zresztą imprezom sportowym, ale będzie mógł równie dobrze być wykorzystany na różnego rodzaju zjazdy, konferencje takie wielkometrażowe, powiedzmy, gdzie się odbywają w różnych innych miastach, bo mają takie warunki. Za tym pójdą bazy lokalowe, gdzie sama lokalizacja spa w pobliżu, która tam dysponuje powiedzmy 400-500 miejsc, te nasze hotele, które są, to i tak wszystko będzie mało. Więc samo to będzie konieczność gdzieś nawet wykorzystywania do noclegu, być może lokali gdzieś prywatnych, instytucjach, prywatnych domach nawet. I to też być może w jakiś sposób wpłynie na polepszenie warunków dla naszych mieszkańców, że w ten sposób będą mogli pozyskać jakieś też środki i skorzystać z tego, że miasto się rozwija.
Minęły 2 lata, jak pan wcześniej wspomniał, czy jakieś może wnioski nasuwają się?
Do dalszej pracy?
Wnioski cały czas nam się nasuwają, ale przede wszystkim musimy troszkę już uspokoić mieszkańców, że nie da się tych zaległości wieloletnich nagle tak pstryknięciem palca i już zrobić. Proszę sobie wyobrazić, że przez 8 poprzednich lat staliśmy, no, zresztą to nie jest tylko moja ocena, ale ocena wielu mieszkańców naszego miasta, bo takowe sygnały mamy. Mało tego, nie tylko sygnały, przychodzą ci ludzie do pana prezydenta, do mnie na dyżur, jak mam, i mówią, że dlaczego przez te ostatnie 8 lat przedtem nic się nie działo w naszym mieście. Ale spotykamy i również takich, którzy są niezadowoleni. Nie to, że się coś dzieje, tylko z tego, że są troszkę na terenie naszego miasta, no są troszkę korki. Teraz powoli, powoli zaczyna to wszystko ruszać, ale musimy pamiętać o jednym. Żeby było lepiej, najpierw przez jakiś czas musi być troszkę gorzej. No właśnie tak to było, że mieliśmy troszkę problemów z przejazdem tych naszych mieszkańców po tym mieście. Czasami naprawdę szkoda mi aż tych ludzi było, ale nie było innej możliwości. Wierzcie Państwo, że nie było innej możliwości.
Ale już się miasto odblokowuje.
Tak, powoli te ulice ulegają odbiorowi i zaczynają pięknieć.
Pootwierane są ulice.
I mam nadzieję, że jak przyjdzie już lato, wiosna przyszłego roku, te ulice, kiedy nabiorą należytego wyglądu, wszyscy mieszkańcy powiedzą, że warto było przemęczyć się trochę czasu, a teraz korzystać z tego dobrodziejstwa, bo naprawdę te ulice i w centrum, i nie tylko były w opłakanym stanie. I nie było pomysłu przez poprzednie lata, gdzie sięgnąć po środki zewnętrzne, żeby po prostu, żeby było lepiej. No. Chciałem tylko Państwu przypomnieć, że Rada Miejska i Pan Prezydent, jak obejmował stanowisko 2 lata temu, zaczynaliśmy z budżetem niespełna 170 milionów złotych. Budżet, który jest przygotowany teraz na 2017 rok, który będziemy uchwalać na najbliższej sesji, jest to budżet bez maleńkiego, jak to się mówi, minusika, prawie 300 milionów złotych. Jest to ogromny postęp w budżecie, bo pan prezydent sobie marzył, żeby ten nasz budżet miejski sięgał około 250 milionów. Mamy go prawie 300. Także jest to naprawdę duży skok. Co za tym idzie, jest to na pewno wielki skutek inwestycji, które są na naszym mieście. Z tym, że założenia pana prezydenta zresztą słuszne były, cały czas był wspierany, żeby nie tylko wydawać własne środki, które mamy, ale próbować do każdej złotówki własnej pozyskać 3, 4, 5 z zewnątrz, z różnych środków, czy to z RPO, czy to z funduszy wojewody, czy z funduszy centralnych. I takowo się dzieje. Dlatego tak intensywnie pan prezydent pracuje, my go zresztą wspomagamy jako Rada, żeby właśnie coś się w tym mieście działo i to widać.
Panie Przewodniczący, jest Pan zaangażowany w swoją pracę, co też jest widać. My zauważamy Pana obecność na wszelkich imprezach okolicznościowych, kulturalnych, religijnych. Jak Pan znajduje czas?
No właśnie o ten czas, panie redaktor, najbardziej chodzi. Jest to Niestety z ubolewaniem mówię, jest to kosztem mojej rodziny, dlatego tutaj muszę małżonce swojej podziękować za to, że wytrzymuje ze mną przez tą moją nieobecność, bo niestety dużo, dużo obowiązków spełnia, niestety spada na nią. Bo nie tylko ja jako przewodniczący dużo czasu spędzam w Urzędzie Miasta, o czym wspominałem, w Biurze Rady i nie tylko, a na tych uroczystościach okolicznościowych, ale jeszcze zawodowo pracuję. No pracuję kiedy? Pani redaktor zapyta, czy Państwo zapytają? No niestety pracuję w soboty, w niedzielę, w weekendy, czasem w tygodniu też, w ciągu dnia, ale również wieczora, w nocy, bo pracuję w ratownictwie medycznym, więc to są dyżury, tak, które w nocy też muszą być. No po to, żeby właśnie dla mieszkańców być w ciągu dnia i właśnie uczestniczyć w tych różnego rodzaju uroczystościach, no bo taka jest rola przewodniczącego, że nie tylko pokazywać się w dniu sesji, czy powiedzmy na jednej komisji, ale żeby płynnie wspomagać działania pana prezydenta i zresztą i Rady Miasta, żeby to mieszkańcy gdzieś odczuwali, że ten przewodniczący gdzieś w Tomaszowie jest i myśli o nich. I nie tylko pokazywali się tak jak kiedyś, że w ostatnim roku przed wyborami nowymi pokazywał gdzieś się prezydent, przewodniczący. Nie, my z panem prezydentem i zastępcami naprawdę przez całą kadencję uczciwie wspomagamy tych wszystkich emerytów, rencistów i nie tylko, dzieci niepełnosprawne, dzieci w szkołach, przedszkolach, po to, żeby poznali i odczuli, że są razem z samorządowcami. I nie tylko, jak mówię, w ostatnim momencie, tylko przez cały czas.
Ta efektywna praca jest widoczna i ona jest właściwie 24 godziny na dobę. Trzeba przyznać.
Tak można by nazwać.
Powoli zmierzamy do końca programu, panie przewodniczący. My od nas składamy życzenia panu i pana Radzie. Efektywnej pracy życzymy, owocnej pracy w przyszłym roku, żeby ona była widoczna.
Dziękuję serdecznie, panie redaktor, za życzenia. Ja mogę zarówno dla pani, dla państwa, jak i dla wszystkich mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego również skorzystać z okazji, że goszczę u państwa w studium, złożyć życzenia na najbliższe święta, które są przed nami. Szanowni Państwo, życzę Państwu w imieniu swoim i całej Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego samych pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Oby w Państwa domach zagościło takie ciepło rodzinne. Obyście w tych dniach w domach, w własnych domach podczas kolacji wigilijnej spotkali samych przyjaznych sobie ludzi. I wiemy wszyscy doskonale, że zawsze podanie ręki bliskiemu, czy złożenie życzeń bliskiemu, czy wybaczenie sobie nawet jakichś złych rzeczy Można potraktować tak, jak zresztą traktuje to każdy katolik, jako Boże Narodzenie. Chciałbym, żebyście Państwo w takim dniu, jak właśnie jest Wigilia, takie to Boże Narodzenie praktycznie trwało przez cały rok u Państwa, abyście zawsze z uśmiechem i z powagą sytuacji podchodzili do życia. Żebyście to życie jakoś mieli na wyciągnięcie ręki. I oby z dnia na dzień to życie Wam przynosiło zadowolenie, żeby te wszystkie dni, które w następnym roku też pojawią się, czyli wszystkiego dobrego w 2017 roku, oby z tych dni Państwo byli zadowoleni. A żeby tego było można osiągnąć, potrzeba jest Państwu dużo zdrowia. Dlatego chciałbym życzyć przede wszystkim zdrowia. Są czasy trudne, ale mam nadzieję, że jak zdrowie będziemy mieli, to wszystko damy radę wytrzymać. I chciałem za jednym zamachem przeprosić Państwa za utrudnienia, które były przez ten całe lato w naszym mieście. Po prostu no tak musiało być. Także proszę się nie gniewać, że takie utrudnienia się pojawiły, ale żeby było lepiej, tak jak wspominałem, musi być czasami przez chwilkę gorzej. Także życzę Państwu wszystkiego dobrego w nadchodzących świętach i w nowym roku 2017. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie za rozmowę. Do tych życzeń dorzucimy jeszcze dla pana przewodniczącego trochę więcej czasu dla rodziny. Może w okresie świątecznym.
No, chciałbym bardzo.
Dzisiaj <laughs> dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę również.
Naszym i Państwa gościem był przewodniczący Rady Miejskiej, pan Krzysztof Kuchta. Dziękujemy.